Do tej pory nie wiem, czy to prawda. Do tej pory tego nie rozumiem. Próbuję w jakiś logiczny sposób opisać w swojej głowie, jak ten człowiek mógł w ogóle żyć. A gdy to nie przynosi efektów, wmawiam sobie, że były to po prostu urojenia i halucynacje, mimo pełnej sprawności mojej psychiki, no o ile mi wiadomo. Krzyki na klatce schodowej. Późne, choć właściwie to już wczesne godziny nocne. Zrywam się z łóżka i wybiegam na klatkę. Zobaczyć, co się stało. Idąc, słyszę krzyki innych ludzi oraz trzaśnięcia drzwiami. Staję w korytarzu i widzę. Człowiek lub coś, co przypomina człowieka. Jego łysa głowa wygląda... Cholera. Jakbyś wyciągnął rękę i wbił palce w galaretę. No i wyrwał z niej garść. Człowiek ma w głowie dziury sięgające od czubka do samych ust. Jego mózg byłby w plasterkach, gdyby nie fakt, że wokół nie ma żadnej krwi. A rany nie zdradzają zawartości jego głowy. Wygląda, jakby jego ciało było jakimś, nie wiem, ciastem, które formuje się od każdego dotyku. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to inaczej opisać. Wyobraź sobie, że wkładasz rękę do ciasta na pierogi, czy co tam chcesz. Zaś ono odkształca się od nacisku twojej dłoni. Wyobraź sobie, że wyciągasz dłoń ubrudzoną ciastem, a ono ponownie odkształca się, ciągnąc i rwąc za twoją ręką. Nie, tylko tak mogę opisać głowę tego człowieka. A mimo tego żył.
Próbował nieudolnie czołgać się po schodach, jednak gdy stawiał pięść na ziemi i próbował się na niej oprzeć, widziałem, jak pod naciskiem jego ciała zmieniła się w breję. Zysion z bólu upadł na podłogę i zmiażdżył sobie nos, który rozlał się po całej jego twarzy, zalepiając fragmenty już wcześniej uszkodzonych oczu. Krzyczał. Błagał o pomoc. Jestem pewien, że inni też to słyszeli. I pewnie już go widzieli. Wyciągał ku mnie to coś, co jeszcze do niedawna było ręką, ale z każdym ruchem na ziemi coraz bardziej przypominał jedynie bezkształtną breję. Stałem jak wryty i patrzyłem. Cholera, nie mam pojęcia, jak miałem zareagować, aż po prostu go nie było. Jego ciało po prostu stało się breją. Wciąż stałem i patrzyłem, aż nie zaczęła się poruszać. Kleić do schodów i w swój groteskowy sposób wspinać się po nich ku mnie. A teraz? Teraz jestem w mieszkaniu. Siedzę, wpatrując się w drzwi wejściowe. Słyszałem odgłosy sunącej brei, dopóki nie znalazła się pod moimi drzwiami. Przez chwilę przestałem słyszeć jakiekolwiek dźwięki, po czym po prostu jakby nigdy nic. Pukanie. Pukanie. Co jakiś czas. Spokojne. Po prostu zwykłe pukanie. Po więcej strasznych historii kliknij w playlistę.